Cześć, witajcie na kanale Szczytomaniak. W Karakorum właśnie teraz trwają wyprawy polskich himalaistów na Gaszerbrum drugi i ten materiał przedstawi Wam aktualną sytuację Polaków na tym ośmiotysięczniku. Wraz z agencją Seven Summit Treks na Gaszerbrum drugi wchodziła Dorota Rasińska-Samoćko i Polka szczyt zdobyła dwudziestego pierwszego maja. Wówczas z agencją nepalską na wierzchołek ośmiotysięcznika weszło jedenaście osób, pięciu Szerpów, dwóch Pakistańczyków, Polka, Włoch, Szwajcarka oraz Rosjanka i otworzyli oni w tym roku drogę na szczyt tego ośmiotysięcznika. W tym roku w Karakorum na Gasherbrumie drugim działał także polski duet. Tuż przed wyprawą udało mi się porozmawiać z Łukaszem Superganem, podróżnikiem, który postanowił tego lata wyruszyć na swój pierwszy ośmiotysięcznik i chce go zdobyć wraz z Pawłem Witkowskim. I ich celem jest wejście na szczyt Gasherbruma drugiego bez wsparcia aparatury tlenowej. Na dodatek działają oni sami, bez wsparcia szerpów. Zapraszam Was na krótki wywiad z Łukaszem, który opowiedział mi o planach i celach wyprawy.
Jedziemy tam z Pawłem Witkowskim, Kudłatym. Z Kudłatym znam się od, jak to ostatnio liczyłem, osiemnastu lat. Wspinaliśmy się razem, ale bardziej, można by powiedzieć, zawodowo, bo Kudłaty jest też alpinistą przemysłowym w cywilu, ale wspinał się też w Tatrach, w Alpach, na Kaukazie. I co ważne, ma doświadczenie w górach najwyższych, bo w dwa tysiące piętnastym szesnastym roku brał udział w jednej z zimowych wypraw na Nanga Parbat. To był ten moment, kiedy taki, z tego duetu, takiego bardziej znanego, Marka Klonowskiego i Tomka Mackiewicza, Czapkinsa, powstała taka większa grupa. Chłopaki zaczęli robić osobne wyprawy i w jednej z tych wypraw Marka Klonowskiego był właśnie Kudłaty. Dotarli wtedy dosyć wysoko, bo powyżej siedmiu tysięcy metrów. Zjedli trochę zęby na Nandze i takim zimie na tej wysokości. Dostali, jak sam twierdzi Kudłaty, dosyć mocno w skórę, ale też w takim pozytywnym sensie. To, to był dobry chrzest bojowy, więc nie obawiam się. Kudłaty ma też doświadczenie dosyć mocne, właśnie takie wysokogórskie. Technicznie wspinaczkowo jest lepszy ode mnie. Także myślę, że będziemy tworzyć dosyć zgrany zespół. Zgadzamy się co do zasadniczych celów i teraz zapytałeś o ten cel, dlaczego G dwa. Długo myślałem o tym, jak podejść do ośmiotysięczników i moją taką filozofią, którą wyznaję, jest to, że chciałbym zrobić je w najlepszym możliwym stylu. To oznacza, że nie korzystamy z aparatury tlenowej, nie korzystamy z pomocy tragarzy czy przewodników wysokościowych powyżej bazy. Jeżeli wynosimy jakiś sprzęt czy zakładamy obozy, to wyłącznie własnymi siłami, czyli na tyle, na ile to możliwe, własnymi siłami działamy na górze. Oczywiście będą tam i inne wyprawy, z którymi pewnie prędzej czy później będziemy współpracować, ale zakładamy samodzielną działalność. I teraz, jeżeli jedziemy na pierwszy nasz ośmiotysięcznik, to wydawało się dosyć rozsądne to, żeby nie zaczynać od wysokich i bardzo trudnych technicznie, na przykład od K dwa. Myślę, że wejście na K dwa byłoby dla nas no, olbrzymim skokiem. Myślę też, że niewykonalnym na tą chwilę.
Więc znajdźmy ośmiotysięcznik, który będzie jednym z niższych, ale też łatwiejszych technicznie, tak żeby nie pakować się w duże trudności, jakie stawia na przykład K dwa czy Nanga Parbat. I takim ośmiotysięcznikiem logicznie jest Gaszerbrum drugi, który jest najniższym ośmiotysięcznikiem w Pakistanie, jest technicznie nie jest najbardziej wymagającym i z takich szczytów z pięciu ośmiotysięczników, które masz w Pakistanie, właśnie G dwa i Broad Peak są takimi, które nie stawiają, powiedzmy, gigantycznych wyzwań technicznych. Gaszerbrum pierwszy jest dużo bardziej stromy, w trudnych warunkach jest mocno oblodzony, zwłaszcza w tak zwanym kuluarze japońskim. K dwa nie posiada żadnej łatwej drogi technicznie. Nanga Parbat jest zdradliwa, jest i trudna, i potencjalnie lawiniasta, więc G dwa był dla mnie takim pierwszym celem, który wybrałem do, po prostu do próby na osiem tysięcy. Jakby pytanie, czy uda nam się wejść. Oczywiście to zależy i od naszych sił, ale też i od warunków. Zobaczymy. Natomiast G dwa wydawał się takim sensownym celem na początek. Wiem, że to jest trochę, to brzmi, jakbyśmy byli bardzo ostrożni, ale prawda jest taka, że jesteśmy ostrożni. To znaczy staraliśmy się wybrać taki cel, który będzie przypuszczalnie w zasięgu naszych możliwości. Gdyby udało nam się wejść na G dwa, to potem możemy myśleć o czymś trudniejszym, ale na razie pójdźmy na coś, co będzie, co będzie tym trochę łatwiejszym celem.
Z tego, co słychać, to sporo wiesz już o G dwa i czy kontaktowałeś się z zdobywcami Gasherbruma drugiego, z jakimiś Polakami, którzy byli już na szczycie i pytałeś ich o jakieś porady, o jakieś takie rzeczy, które warto wiedzieć, wyruszając właśnie na ten ośmiotysięcznik?
Kontaktowałem się z kilkoma osobami. Pamiętam, że taką pierwszą osobą, która gdzieś mnie natchnęła do tego, był, um, był Carlos Pauner, to jest hiszpański, um, hiszpański zdobywca um, Korony Himalajów. Spotkaliśmy się pod Leninem i on gdzieś tam rzucił mi pierwszą myśl, żeby ośmiotysięcznika próbować w Pakistanie. Nie pakować się na drogi bardzo zatłoczone Everest, nie pakować się na też bardzo zatłoczone Manaslu, które jest może łatwe technicznie, ale będziemy tam w środku olbrzymiego zbiorowiska ludzi, ale raczej spróbować Pakistan. Carlos mówił wtedy o Broad Peaku, ale po zrobieniu lepszego wywiadu zdecydowałem się na, na G dwa. Potem rozmawiałem też trochę na temat Pakistanu i na temat ogólnie tego szczytu. Rozmawialiśmy z Tomkiem Kobielskim, który ma za sobą wyprawy w Himalaje i Karakorum. Rozmawiałem też z Marcinem Miotkiem, no i ostatnio z Radkiem Woźniakiem, też polski himalaista z Beskidów, który dwa lata temu był na wyprawie na G dwa, tam wspólnie z kolegami stanął na szczycie. No i na przykład Radek był taką skarbnicą wiedzy dotyczącą, dotyczącą takich drobnych, czasami logistycznych warunków, które tam panują. Więc rady od nich były dla mnie takimi czasami no, bezcennymi rzeczami.
dotyczącymi takich drobiazgów, których nie znajdziesz w sieci czy w przewodnikach.
A co według ciebie może okazać się najbardziej wymagające podczas tej wyprawy w Karakorum, najbardziej wymagające dla ciebie? Bo jak wiemy, masz kondycję raczej nie do, nie do zdarcia, więc ten trekking sam do Karakorum, który, który dla niektórych jest już sam w sobie bardzo trudny, to, to dla ciebie nie powinien być żadnym problemem, ale pewnie są jakieś tam rzeczy, których może nie tyle się obawiasz, co wiesz, że może okazać się to bardzo wymagające.
Jest kilka takich rzeczy, ale one są chyba zawsze związane z tym, z taką typową specyfiką gór wysokich. Dla mnie taką rzeczą jest droga z, z bazy do obozu pierwszego. To jest miejsce, w którym mamy do przejścia mocno uszczeliniony lodowiec, który jest ryzykowny, trochę przypominający Icefall pod Everestem, ale o odrobinę innej specyfice. To jest miejsce, gdzie na przykład ostatnio Denis Urubko tej zimy zahaczył, zaliczył swój wypadek i wpadnięcie do szczeliny.
Mhm.
On był oczywiście sam, ale to pokazuje, że musimy na tym obszarze bardzo mocno uważać. Co jest kłopotliwe, ponieważ jest to powyżej bazy w drodze do jedynki, to z automatu <laughs> oznacza, że aklimatyzując się na tej górze, przechodzisz ten sam odcinek kilka razy, więc ten lodowiec będziemy przechodzić kilka razy. Początek sezonu może oznaczać, że te szczeliny są jeszcze niewielkie, końcówka sezonu, że są bardzo duże i wytopione i będą problematyczne. Takim powyżej obozu pierwszego zaczyna się już rzeczywista wspinaczka i tam mamy do przejścia długą grań południowo-zachodnią. Ona jest, jest potencjalnie narażona na lawiny, chociaż w ograniczonym stopniu, ale jest dosyć stroma i mimo że nie stanowi bardzo dużego problemu technicznego, będzie kondycyjna. I tutaj zastanawiam się, na ile kondycyjnie będziemy w stanie pokonywać to strome podejście. Ono zaczyna się na wysokości sześć tysięcy, kończy się na siedem tysięcy czterysta w ostatnim obozie. No i te półtora kilometra różnicy oznacza, że będziemy pompować swój organizm dosyć mocno. Cała reszta to tak naprawdę to, co jest w górach wysokich, czyli czy organizmy dobrze się zaaklimatyzują, czy nie zabraknie nam pary takiej fizycznej, czy pogoda puści, na to absolutnie nie mamy, nie mamy wpływu, jakie będą warunki w kopule szczytowej i tak dalej. Bardzo dużo z tych rzeczy mamy rozpoznanych dzięki publikacjom i dzięki relacjom z innych wypraw, ale bardzo dużo z tych rzeczy okazuje się na miejscu, gdzie musisz improwizować.
Wspomniałeś o tej aklimatyzacji i jak wygląda to u ciebie, bo też wiadomo, że każdy organizm inaczej znosi tą aklimatyzację. Są jedni, którzy nigdy nie mają z tym problemu, no a niektórzy, mimo że spędzają więcej czasu na tych wysokościach, to zawsze trochę się borykają z problemami, z chorobą wysokościową. Jak do tej pory znosiłeś dużą wysokość? No bo już ponad siedem tysięcy metrów masz za sobą.
Nie.
Tak, dotychczas dobrze. Nie powiem, że bardzo dobrze, bo nie jestem, nie jestem wybitny, jeżeli chodzi o prędkość aklimatyzacji. Jakby z radością zauważam to, że nigdy nie miałem choroby wysokościowej, ale to też wynika z tego, że dbam o nasz profil aklimatyzacji i o robienie odpowiedniej regeneracji i odstępów. Nie zaliczałem też odmrożeń, więc dotychczasowe przygody z górami wysokimi były u mnie jakby bardzo, nie pozostawiły po sobie śladów. Wiem, że aklimatyzuję się dobrze, ale nie mogę tego przyspieszyć. W tym sensie tempo aklimatyzacji mam przeciętne, ale jeżeli już ona dojdzie do skutku, to trzyma mnie solidnie. Kudłaty też jakby ma to doświadczenie na Nandze i mamy podobną wydolność organizmu, więc tym specjalnie się nie martwię. Najgorszą rzeczą, jaka dopada mnie w górach wysokich, jest bezsenność. Powyżej sześciu tysięcy większość osób śpi kiepsko i nawet na takich łatwiejszych technicznie górach, nie wiem, Aconcagua na przykład, w ostatnim obozie będę czuł ten brak snu. Wtedy, wtedy jest to kłopotliwe. Pamiętam na Barunce zeszłej jesieni w Himalajach, gdzie trzy nieprzespane noce z rzędu dały mi mocno w kość, ale no, z tym się liczę. Do tego też służy długa aklimatyzacja, żeby po zejściu do bazy odpocząć, nabrać tej siły i odrobić ten sen, więc prawdopodobnie będziemy tak działać. Natomiast jeżeli chodzi o jakby dotychczasowe nasze doświadczenie, to jest pozytywne, więc mam nadzieję, że jeżeli dosyć swobodnie stawaliśmy na siedmiu tysiącach bez komplikacji jakichś medycznych, tak to nazwijmy, to będzie okej.
Wspomniałeś o tym odcinku z bazy do obozu pierwszego, że będzie z pewnością niby, no, taki, trzeba być po prostu czujnym. No i też będzie to pewnie odcinek, kiedy będziecie nieśli najcięższe plecaki, bo najwięcej rzeczy trzeba zabrać właśnie do tego obozu pierwszego, więc z tym też pewnie, pewnie będzie trochę męcząco. A nie próbowałeś tego problemu ze snem rozwiązać jakoś farmakologicznie, kiedy próbowałeś się konsultować, czy w ogóle da się, bo wiem, że są osoby, które stosują jakieś leki nasenne w górach, żeby, żeby sobie pomóc z, ze snem.
Tak, rozmawiałem na ten temat z lekarzami, ratownikami, no i też na przykład z himalaistami. Lek, który zwykle oni polecają i stosują, na mnie za bardzo nie działa, więc eksperymentowałem z innymi. Dotychczas jakiegoś takiego sensownego rozwiązania nie mam, bo okazuje się, że to, co dobrze działa na nizinach, nie zawsze będzie działać tam wysoko. I tak samo jest z lekami, tak samo jest na przykład z jedzeniem. Rzeczy, które smakują mi wybitnie w bazie, półtora kilometra wyżej są nie do przełknięcia. Więc będę, znaczy zabieram dosyć mocno wyposażoną apteczkę, w tym również w leki nasenne, ale nie przywiązuję się jakoś bardzo do tego pomysłu. Po prostu wiem, że trzeba będzie przez to przejść. No i koniec końców taka wyprawa też jest pewnym testem. Nigdy nie byliśmy powyżej ośmiu tysięcy metrów, więc dopiero teraz zobaczymy, jak organizmy się zachowają. Trzeba mieć tylko nadzieję, że przygotowaliśmy się dostatecznie.
Kiedy rozpoczyna się wyprawa i jak długo będzie trwał trekking do samej bazy?
Wyprawę zaczynamy w tą niedzielę, czyli za trzy dni. To jest data naszego wylotu z Polski. Więc w tej chwili mamy przygotowany sprzęt, część jedzenia, w zasadzie cały, całe wyposażenie. I wylatujemy w niedzielę po południu. W poniedziałek rano będziemy już w Islamabadzie. Tam spędzamy dwadzieścia cztery godziny i załatwiamy też pewne formalności. A następnego dnia, czyli we wtorek, powinniśmy lecieć do Skardu. To jest nieduża miejscowość, która znajduje się już w sercu Karakorum. Także jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to we wtorek jesteśmy w Karakorum. Bardzo szybki przeskok, ale, <laughs> ale to nawet dobrze. I stamtąd zaczyna się, zaczyna się wędrówka. Znaczy za Skardu jest jeszcze droga, która prowadzi nas do Askole. Askole jest w zasadzie ostatnią wsią na naszej trasie na trzech tysiącach metrów. I za Askole mamy, te, mamy siedem osiem dni wędrówki lodowcem Baltoro. To jest jeden z największych lodowców górskich na świecie i około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów trekkingu, więc będziemy dość, no, długo, dużo czasu spędzimy na samej wędrówce. Teoretycznie jest tam siedem etapów, więc powinniśmy po tygodniu około być w bazie pod Gasherbrumami. Natomiast ten trekking jest o tyle ważny, że w ciągu tego tygodnia z trzech tysięcy wchodzimy na pięć tysięcy pięćdziesiąt i na tej wysokości znajduje się baza pod Gasherbrumami, czyli wszystkie jakby dwa Gasherbrumy, pierwszy, drugi, kilka mniejszych szczytów dookoła mają wspólną bazę. Niedaleko nas jest też baza pod Broad Peakiem i pod K dwa, dzień i dwa dni odpowiednio drogi od nas. No i jakby po tym tygodniu lądujemy w pobliżu granicy chińskiej i zaczynamy działalność. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to zakładam, że za niecałe nawet dwa tygodnie od teraz jesteśmy w bazie. Brzmi trochę <laughs> jak szaleństwo, jak teraz o tym pomyślę, no ale, no ale tak jest. Nie? Jakby trochę trudno mi uwierzyć, że to w końcu nastąpiło po ponad roku przygotowania, ale, ale następuje. Nie? Głupia myśl. No natomiast w momencie, kiedy jesteśmy w bazie pod Gasherbrumami, gdzieś w okolicy dwudziestego czerwca, może odrobinę wcześniej, osiemnastego, dwudziestego czerwca, zaczynamy powolnie, powoli aklimatyzację. I to zakłada też kilku, kilkukrotne podejście pod ścianę G dwa, kilkukrotne przejście przez lodowiec, o którym wspominaliśmy, i jeżeli wszystko pójdzie dobrze po miesiącu, czyli gdzieś w, w połowie lipca, powinniśmy wchodzić na szczyt.
Super, bardzo obrazowo to opisałeś, także myślę, że widzowie będą dokładnie wiedzieć, kiedy spodziewać się ataku na szczyt. Mam nadzieję, że uda się jakoś kontaktować z tobą w trakcie wyprawy, żeby te informacje spływały o postępach. Życzę ci powodzenia, żeby przede wszystkim pogoda dopisywała, bo to bywa różnie z tym, szczególnie wiatr tam też uciążliwy jest, także mam nadzieję, że, ten, że ta pogoda dopisze. No i życzę ci powodzenia.
Dzięki. No będę, będziemy relacjonować nasze postępy. Częściowo, mam nadzieję, na Facebooku, Instagramie. Częściowo być może w postaci zdjęć, jeżeli uda się je stamtąd wysłać. Także tak, będę wrzucać to, co dzieje się u nas i mam nadzieję, no, za półtora miesiąca info o szczęśliwym wejściu.
Polakom od początku lipca, gdy dotarli do Karakorum, wspinaczkę utrudniały trudne warunki na górze. Lodowiec oddzielający bazę od obozu pierwszego w tym roku był szczególnie niebezpieczny i mimo że działał wówczas również zespół francuski, to nikomu przez wiele dni, a nawet tygodni nie udało się odnaleźć drogi do obozu pierwszego. Sytuacja zmieniła się, kiedy pod Gaszerbrum drugi dotarł zespół Seven Summit Treks. Agencja nepalska złożona z doświadczonych szerpów odnalazła szybko przejście i dotarła do obozu pierwszego. Znali oni również ten lodowiec, gdyż wspinali się tam rok wcześniej. I podobno tego samego dnia lub kilka godzin wcześniej zespół francuski w końcu odnalazł w innym miejscu właściwą drogę przez lodowiec do obozu pierwszego, więc te dwa zespoły w końcu odnalazły drogę przez lodowiec i z pewnym opóźnieniem Łukasz i Paweł rozpoczęli proces aklimatyzacji. dwudziestego trzeciego lipca znajdowali się w obozie drugim na wysokości sześciu tysięcy czterystu metrów, a następnie zeszli do bazy, w której cały czas się znajdują i oczekują na poprawę pogody. Niestety najprawdopodobniej, aby podjąć próbę ataku na szczyt, Polacy będą musieli wykonać jeszcze jedną rotację i osiągnąć obóz trzeci. Na Gasherbrumie drugim w tym samym czasie działa także jeszcze jeden Polak, Waldemar Kowalewski. Niestety nie udało mi się z nim porozmawiać przed wyprawą, ale mam od niego co jakiś czas taką krótką informację wysłaną poprzez InReacha, jak tam u niego sytuacja, co słychać, jak wyglądają postępy. I Polak z opóźnieniem dotarł do bazy, chociaż ze względu na te długie zmagania innych wypraw z lodowcem, no to ostatecznie to opóźnienie nie okazało się zbyt duże. Waldi na górze działa sam i sam nosi ekwipunek do wyższych obozów. Pisze, że to czasami nawet plecak ważący dwadzieścia siedem kilogramów wnosił do wyższych obozów. Dwa dni temu osiągnął on wysokość siedem i pół tysiąca metrów, czyli dotarł do obozu czwartego. Polak działa bez wsparcia aparatury tlenowej i zakończył już proces aklimatyzacji. Obecnie oczekuje na poprawę pogody i chce ruszyć już na szczyt Gasherbruma drugiego.
Aktualizację sytuacji Polaków publikuję regularnie na Instagramie, gdy tylko uda mi się coś ustalić, to wrzucam tam od razu, jak wygląda sytuacja. Na Instagramie i na Facebooku poinformowałem Was, że od dwóch tygodni próbuję wyleczyć zapalenie płuc. Jak słychać, jest już lepiej i takie krótkie fragmenty jestem w stanie nagrać, ale niestety na dłuższe odcinki jeszcze musicie chwilę poczekać, bo po prostu jeszcze ten kaszel nie pozwala mi dłużej nagrywać. Mam nadzieję, że jak najszybciej uda mi się dojść do stuprocentowej formy i do zdrowia. Na Instagramie będę Was informował o postępach Polaków na Gasherbrumie, a jeśli ten odcinek był dla Was interesujący, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę, za subskrybowanie kanału. Widzimy się na szlaku. Do zobaczenia. Cześć.